Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Wat. Wyżnianka 32.
Egzamin gimnazjalny zaczął się na dobre. Prawie 4000 uczniów w kraju zmaga się z arkuszami egzaminacyjnymi, przelewając na nie swoją wiedzę. Najpierw zasiedli do egzaminu gimnazjalnego z części humanistycznej, w czwartek część przyrodnicza i matematyka, w piątek zaś języki.
Egzaminów gimnazjalnych nie można nie zdać, ale od liczby uzyskanych punktów będzie zależało, czy uda się dostać do wybranej szkoły średniej. Dlatego uczniowie kończący gimnazja powinni się postarać, aby wypaść jak najlepiej. Drogie panie, bo już w ten sposób trzeba się do was zwracać, bo gimnazjum, egzamin gimnazjalny to już takie poważne wyzwanie. Strasznie było? Bo już jesteście po.
W sumie tak okej.
Co było na egzaminie? Jakie pytania?
Z historii.
No dobrze, ale to nie wiem, druga wojna światowa, początki.
Pierwsza wojna światowa.
Panowie, na co dzień taki strój raczej w szkole nie obowiązuje. Lśniący but, gajer, biała koszula, krawat, mucha co niektórzy. W ogóle szacun za tą muchę. Wyglądasz naprawdę, naprawdę świetnie. Nie krępuje taki strój troszeczkę?
Nie.
A to człowiek od razu czuje się ważniejszy, taki eleganckim będąc?
Czy tak, no może trochę tak, tylko jednak lepiej by się pisało w takim bardziej luźniejszym stroju, dżinsy czy zwykły t-shirt.
Co było najtrudniejsze z tej historii?
Znaczy ja nie umiem, no mapy, nadać tytuły i w ogóle.
A co jeszcze dzisiaj było? Była historia i polski, tak?
Znaczy polski dopiero będzie.
A polski, czy była historia I WOS.
I WOS.
WOS taki, te współczesne tematy, tak?
Tak, WOS był prosty.
No jakie pytania były na WOSie?
Kto ustanawia, kto powołuje do Senatu i do Sejmu. Ogólnie takie proste ogólnie było.
Bardzo jesteście zestresowane?
Nie.
W ogóle.
Teraz nie.
Teraz nie. A wcześniej, wczoraj?
Wczoraj.
Trochę.
Wczoraj ja nie byłam zestresowana, dopiero właśnie jak wyszłam do szkoły dzisiaj, ale teraz już no.
Jak wspominacie ten egzamin? Co było najtrudniejsze? Co było najłatwiejsze?
Historia była najtrudniejsza, a sposób pytania to takie w miarę były.
Czemu tak wszyscy boją się tej historii? Co takiego złego było w tej historii?
A dużo dat trzeba znać i ogólnie wydarzenia chronologicznie, co się działo na świecie.
Kiedy wyniki?
W czerwcu.
To będzie trudny czas w oczekiwaniu?
Pewnie tak. A różnie bywa.
Twoim zdaniem, co było najłatwiejszego na egzaminie?
Nie wiem, chyba WOS.
Czemu?
No bo to w sumie trudne nie jest. Takie jakieś, tam jak się coś tam, jakieś wiadomości ogląda, to w sumie się wie coś tam.
A matematyka, fizyka?
To jeszcze nie było. Dopiero będzie.
Ale boisz się?
Nie, polski gorszy będzie.
Wiemy, jak kobiety sobie radzą ze stresem, a jak mężczyźni?
Nie stresujemy się.
No nie wierzę, to jest jednak ważna rzecz, egzamin. Kończycie gimnazjum, zamyka się jakiś etap w waszym życiu, na pewno jest jakiś stresik.
Nie, wystarczy się trochę wyluzować i tyle. Nie myśleć za bardzo o tym.
Wczoraj jeszcze powtarzaliście daty, dzisiaj rano.
No tak przejrzałem egzaminy z poprzednich lat.
A kiedy się przestałeś uczyć? Do egzaminu.
Tak ogólnie za bardzo to się nie uczyłem. Tak, mieliśmy powtórzenie na lekcjach.
Czyli wszystko to, co w szkole powinno wystarczyć?
Tak.